O swoim sejfie. Jest tu jakaś dziwna buteleczka. Nie mam pojęcia, co to jest. Chyba muszę to spróbować, a wtedy wszystko stanie się jasne. Y, czujesz coś? Chyba coś się ze mną dzieje, ale nie rozumiem, co dokładnie. Mila, spójrz. Alex jest coraz mniejszy. Ojej! Ale pasuje mu, wygląda naprawdę uroczo. Alex, trzymaj się mocno, zaraz cię wciągnę na stół. Dzięki, Mila, ale mogłaś być troszkę bardziej ostrożna. Jesteś teraz taki słodki, Alex. Zostań taki na zawsze. Na razie mi się podoba. Wow, popyt! Wreszcie będę mógł go spróbować. A nawet na niego wskoczyć. Świetnie, to nawet lepsze niż trampolina. Co ty robisz, Alex? Cieszę się życiem. No naprawdę jest taki słodki. Ten pocałunek jest specjalnie dla was. Dobra, wystarczy.